Mężczyzna, który wychowywał się z nadopiekuńczą matką, może mieć trudności w relacjach z kobietami. A oto dlaczego. Nadopiekuńczość wytwarza poczucie bycia zależnym. Mężczyzna postrzega matkę jako źródło swojego przetrwania, będąc już dorosłym mężczyzną. Objawia się to jako brak inicjatywy, brak decyzyjności i zaburzenia męskiej energii. W związku z kobietą taki mężczyzna może mierzyć się z brakiem szacunku wobec siebie, przez co kobieta może też z czasem go tak traktować. A ponieważ opiera swoje poczucie wartości na podstawie tego, co myśli o nim mama, a teraz partnerka, cierpi. Cierpi, próbując dostosowywać się często do nierealistycznych oczekiwań. Będąc przedmiotem manipulacji i sugestii, ciągle myśli, że aprobata i potwierdzenie wartości przyjdzie z zewnątrz, że jak spełni wszystkie oczekiwania, otrzyma potwierdzenie, wtedy w końcu poczuje się dobrze. Niestety ten moment nigdy nie następuje, przez co psychiczna nierównowaga się pogłębia. Wyjściem z tej sytuacji jest wnikliwe przyjrzenie się temu uwarunkowaniu, wykonanie pracy nad swoim umysłem i emocjami, aby uwolnić się od tego schematu. Na najbliższym szkoleniu z takimi właśnie tematami pomożemy setkom osób. Szkolenie jest bezpłatne, ale ilość miejsc jest ograniczona. Aby się zapisać, zostaw komentarz o treści para.